siedemdziesiąt procent ludzi myśli, że dostanie całą wypłatę z zusu do momentu, gdy zachorują. Ale o tym za chwilę. Hej, nazywam się Kalina Sudakiewicz i prowadzę markę Zabezpieczone Życie. A teraz posłuchaj dalej.
Większość osób myśli,
że dostanie całą wypłatę z ZUS w momencie, gdy zachoruje. W rzeczywistości prawda wygląda w taki sposób, że ZUS wypłaci Tobie od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent wartości Twojego wynagrodzenia. I to tylko na chwilę. Potem wracasz do pracy. Ale Twój portfel nie zawsze wraca razem z Tobą. Dlatego dobrze dobrane ubezpieczenie to nie tylko spokój, ale też i realna gwarancja, że Twoje pieniądze i Twój styl życia są chronione nawet wtedy, gdy zdrowie zawiedzie. Jeśli chcesz, żebym pomogła Tobie stworzyć plan premium dopasowany do Twojej sytuacji, napisz do mnie przez D M słowo plan. Zaczniemy od jednej rozmowy. Zaobserwuj mój profil po więcej takich informacji. Oznacz kogoś, komu się to może przydać, a także zapisz tę rolkę na później.